Gdy wszyscy się spinają, Zuzia zawsze luzik. Wejdź szybko na jej kanał, przywita cię arbuzik. Ma przygód moc i chętnie porozmawia. Uśmiecha się do ciebie, gdy suba jej zostawiasz. Komentarz, łapka w górę, Zuzia lubi to, bo to luzik arbuzik, pozytywny show.
Hejka, tu Luzik Arbuzik. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zorganizowałam swoją toaletkę. Teraz właśnie widzieliście moje pojemniczki na kosmetyki. Opowiem Wam trochę więcej o nich. Moja mama mi je znalazła.
Tak, znalazłam te pojemniczki na Allegro i wspólnie z Zuzią pomyślałyśmy, że fajnie by było te kosmetyki wszystkie jakoś pogrupować i ułożyć, tak żeby nie tworzył się bałagan. Wcześniej Zuzia na wszystkie kosmetyki miała w szufladach. No ale perfumy ciężko wyjmować z takiej szuflady, ponieważ później odkłada się zawsze to nie na swoje miejsce i wtedy Zuzia nie wie w sumie, jakie perfumy miała, jakie nie miała. I tak bardzo ciężko było jej utrzymać porządek w tych wszystkich pojemniczkach. Oczywiście są tam takie kosmetyki jak jakieś pudry, czy tam podkłady, tusze do rzęs, których Zuzia oczywiście nie używa na co dzień na przykład, bo nie maluje się, kiedy idzie do szkoły, czy nie wychodzi w makijażu na dwór. Zuzia bardzo lubi się malować, ćwiczyć to malowanie, może kiedyś zostanie wizażystką, lubi ćwiczyć w domu, ogląda gdzieś jakieś różne filmiki z makijażami i to samo próbuje zrobić w domu. Tak, Zuzia?
Tak.
Bardzo lubisz się malować w domu, tak? Pokazujesz różne też nagrywa czasem filmiki, czy wysyła mi na przykład, jak jestem w pracy, żebym obejrzała, jak ona to zrobiła. Bardzo fajnie jej się to udaje. Większość tych kosmetyków, Zuzia, skąd masz?
Mam z Actiona. Albo od mamy. Większość od mamy.
Tak, to są kosmetyki, które gdzieś mi się nie sprawdziły, albo po prostu kupiłam coś, co nie pasowało mi i oddałam to Zuzi, bo Zuzia do zabawy po prostu może to mieć. Chyba większość z tych rzeczy, które tutaj masz, to głównie kupujesz sobie swoje perfumy. Zuzia, pokaż może jakieś swoje ulubione.
Dobra, to teraz pokażę Wam kilka moich ulubionych perfum. To jest moja pierwsza ulubiona perfum.
Perfumy, tak?
Tak, takie perfumy. A nie, to jest chyba taka mgiełka, no nie wiem.
Bardzo fajne, takie od Adidasa. Drugie to są moje takie ulubione, mega ładnie pachną. A trzecie to są takie nowe i teraz je otworzymy.
No daj Zuzia, podtrzymam Ci mikrofon, a podtrzymam Ci Zuzia mikrofon, a Ty otwórz. Tak, te perfumy zostały, Zuzia została na prezent na święta od swojej chrzestnej. One są dostępne w Rossmannie i są w różnych zapachach i już z Zuzią kupiłyśmy sobie dwa kolejne zapachy. Taki różowy jasny i różowy ciemny, chociaż chyba najładniejszy jest ten, ponieważ jest to zapach wiśnia, tak? Czy czereśnia?
Tak, chyba wiśnia albo czereśnia. Mega ładnie pachnie, ja się w nim po prostu zakochałam.
Tak. No te gesy to kupiły, tą mgiełkę kupiłyśmy w Actionie chyba?
Tak, w Actionie.
No i Adidas chyba też był kupiony w Rossmannie, nie?
No, albo w Hebe, nie jestem do końca pewna.
Mhm. W sumie fajne są te pojemniczki, bo można te pojemniczki możecie zakupić na Allegro, cena jest bardzo niska, możecie też je użyć do nie kosmetyków, ale gdzieś na przykład do jakichś kredek czy mazaków, nie Zuzia?
Tak.
Czy możecie też na przykład tam sobie położyć jakieś swoje skarby, które trzymacie. Zuzia, a pokaż ten pojemniczek na pędzle, bo Zuzia też ma pędzle, oczywiście są teraz umyte i już czyste zostaną.
Taki bardzo ładny. I jak będą już tutaj wysuszone, czyste, wszystko tutaj będzie włożone. To się tak otwiera i się kręci.
Tak, fajny jest ten pojemniczek, bo jest taki obrotowy. No, super ładny, biały. I ma fajną taką fakturę, nie Zuzia?
No, to jest mega takie ładne.
No i wczoraj jeszcze Zuzi tata był na zakupach w Action i kupił coś fajnego, czyli takie lustereczko, które wygląda właśnie tak. Świetne jest to lusterko, pasuje tutaj do Zuzi toaletki i myśleliśmy, że będzie trzeba je opierać o ścianę, baliśmy się, że spadnie, ale okazało się, że ono jest tu z tyłu z taką podstawką, więc spokojnie jest bezpieczne i trzyma się fajnie. No Zuzia, to może powiedz, co z tych wszystkich rzeczy, które zakupiłaś, podoba Ci się najbardziej?
Najbardziej to chyba podoba mi się to na pędzle albo no to lusterko, bo jest takie no rzadko spotykane to lusterko.
Fajne to lusterko jest, tak?
Bardzo ładne.
Mhm.
Bardzo się z niego cieszę, też się cieszę, że mogłam trochę właśnie zmienić tutaj to wszystko. Znalazło się też parę rzeczy do wyrzucenia.
No właśnie, jak to bywa, tak, że parę rzeczy też do wyrzucenia się znalazło, ale też będziesz miała teraz przejrzystość i będziesz mogła używać wszystkich tych kosmetyków, na przykład wszystkich perfum, Zuzia, tak? Bo czasem nie pamiętałaś, jakie perfumy masz. A że Sylwestra spędzasz z koleżanką u siebie w domu, więc będziesz mogła też z nią się pobawić w te malowanki, jak myślisz?
No może, może.
Bo lubisz to robić, opowiedz, Zuzia, coś o tym więcej.
Tak, nie tylko lubię malować na płótnie albo na kartce, ale też lubię malować na swojej twarzy różnymi kosmetykami. Tak dla zabawy. To jest dla mnie takie fajne i nawet odstresowujące czasami. Lubię się też czasami powygłupiać z moją koleżanką przez telefon, malujemy się, robimy jakieś dzikie makijaże. <laughs> No, bardzo, bardzo po prostu lubię tak malować się.
Super.
Ale nie wychodzę z tym makijażem spokojnie, nie wychodzę z nim nigdzie, nawet do szkoły, nigdzie.
No tak, bo jesteś jeszcze za mała, żeby wychodzić z tym makijażem gdzieś na zewnątrz, ale fajnie, Zuzia, że masz taką pasję, że fajnie, że coś takiego robisz. A myślisz, że to w przyszłości chciałabyś to robić, czy po prostu to jest tylko takie na odstresowanie, jak powiedziałaś, czy gdzieś na zapełnienie czasu, jak ci się nudzi?
Raczej nie będę taką makijażystką czy tam malarką, bo jakby ja to lubię robić tak w międzyczasie, żeby tak zajmować się tym, żeby po prostu czas mi szybciej leciał. Ale tak to raczej to nie jest taka za bardzo moja pasja. Bardziej wolę tańczyć. <laughs>
No właśnie, Zuzia lubi bardzo tańczyć i też nagrywa dużo różnych filmików, na przykład wczoraj nagrała filmik do jednej z piosenek z Nowej Akademii Pana Kleksa i ten filmik ma bardzo dużo wyświetleń, nawet Akademia Pana Kleksa go udostępniła w swojej relacji, więc to kolejny sukces dla Zuzi. Zuzia, może opowiedz coś o tym.
Ja z tego się bardzo cieszę. Od razu jak spojrzałam w telefon, jak to zobaczyłam, to byłam taka szczęśliwa, że to szok. No, też ten taniec, dużo razy wczoraj było prób do tego tańca, trochę się tego uczyłam, bo było parę niedociągnięć, bo tam coś mi nie wychodziło czy coś. Ale ogólnie piosenka jest bardzo fajna i też ten taniec, ten układ jest fajny i prosty.
Na tapczanie siedzi leń, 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 leń. Nic nie robi cały dzień, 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 dzień. O, wypraszam sobie, jak to nic nie robię. Na tapczanie siedzi leń, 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 leń.
Przed chwilą widzieliście właśnie mój taniec, który udostępniła Akademia Pana Kleksa na swojej relacji na Instagramie. Bardzo też bym chciała podziękować moim rodzicom, że pomogli mi w zrealizowaniu takiej mojej mini toaletki. Zachęcam Was też do subskrybowania mojego kanału, dodawania łapek w górę i do komentowania. Oczywiście miłych komentarzy, no i też link do mojego Instagrama znajdziecie w opisie. Pa, pa!
Uwierz w siebie, ej, i słuchaj głosu swojego serca. Ciesz się każdą chwilą, bo krótkie są. Każda kolejna może być piękniejsza, może zrobić wszystko, tylko uwierz w to. Uwierz w siebie, posłuchaj Zuzi, nie poddawaj się, do przodu i śmiaj. Bądź jak Luzik, arbuzik. To naprawdę warto robić swoje sny.